Dzisiaj wybieram się na narty. Wprawdzie nie mamy gór tutaj, ale naprzeciwko podwórka jest taka górka, przez którą motocyklami jeździmy. Spróbuję pojeździć nartami. O, powinno się chyba w jedną stronę tak tylko smarować. Znalazłem w stodole narty. Nie znam się na tym, jaka to firma jest. Narty, wiązania, buty. Nawet na mnie dobre, trochę za ciasne, ale mogą być. Zobaczymy. Nie mam kijków. Wezmę od Nordic Walking albo wytnę z drzewa takie. Tylko muszę odpalić traktor jeszcze i wyrównać trochę trasę. O, zrobię tak. Traktor będzie robił za ratrak. Tak, do smarowania to specjalne są smary, a ja zrobię to taką świeczką. Na dworzu jest minus dziewięć stopni, więc ostatnio było dużo komentarzy, że męczę rozrusznik. Więc tym razem spróbuję zrobić taką kombinację, żeby podgrzać powietrze. O, włączę farelkę, tą opalarkę. O, włączę tutaj opalarkę, niech sobie grzeje. A ja świecę też włączę jeszcze, bo przy takiej temperaturze sprzęt włoski, więc tam nie ma takich klimatów jak u nas. Właśnie. Trochę jeszcze poczekam.
Bez czapki jeździłeś. Zapomniałem ci czapkę założyć, traktorku. Dziękuję. Udało się. Chociaż mogłem nie opuszczać tego pługa i byłoby chyba lepiej. A tak to zerwałem za mocno aż do ziemi. Zobaczymy, czy nie będzie hamowało na nartach. O, schował się. Jest. Jadę. O, teraz. Uważaj, jadę. Nie wiem, jak się staje.
Z, narta... Z nartami.
Gdzie jest?
Dobra.
Nogi całe. Jedna narta się odpina.
Na łyżwach łatwiej, co?
Tak. Teraz z tamtej strony. Jeszcze raz się przewrócę.
Dobra.
Na tą skocznię.
Okej.
Jadę. Próbuję trochę zakrętów. To się nie da wytrafić. Uwaga, wyskok. Wyciąg nieczynny, wracam do domu. Jadę. Uwaga, jadę. Specjalnie uklękłem, żeby... Położyłem się, żeby na ryja nie polecieć.
A?
Będzie to wygląda. No to tutaj jest. Na dzisiaj wystarczy, dobrze, że jestem cały. Nogi żadnej nie złamałem.